Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać mieszankę paliwową do silnika dwusuwowego. Mieszanka ta będzie w stosunku 1 do 50. Ale najpierw, zanim to zrobię, przedstawię wyniki poprzedniego konkursu z poprzedniego filmu. Pozwólcie, że przeczytam trzy komentarze, bo dostałem trzy, a ten trzeci jest naprawdę po prostu odpowiedzią idealną. A przypomnę, konkurs dotyczył tego, jakich części brakuje w mojej żółtej Jawie Babecie 207. Odpowiedź jako pierwszą dostałem od użytkownika Mako, to linki hamulca tylniego chyba. No niestety nie jest to odpowiedź poprawna, bo linka hamulca tylniego jest i hamulce nawet działają. Drugą odpowiedź dostałem od Pawła Motobiga i moim zdaniem obie mają swój styl, a czego brakuje paliwa? Haha, co do części niestety nie jestem ekspertem. No i brawo, paliwa brakuje. Odpowiedź dobra. A ostatnia odpowiedź, trzecia jaką dostałem, ona jest po prostu odpowiedzią idealną. Ktoś po prostu, kto to napisał, a ten kimś jest Skystech, po prostu naprawdę się zna na motorowerach. I napisał, że brakuje gaźnika, linki hamulca przedniego i chyba od prędkościomierza, pedał lewy urwany, można nazwać to brakiem, na pewno brakuje jej papierów. To jest odpowiedź po prostu idealna. A teraz wracamy do tematu naszego odcinka. Żeby zrobić mieszankę tą idealnie, potrzebujemy karnistra o pojemność 5, 10, 15 lub 20 litrów. Mój jest 10-litrowy, ale w środku jest tylko 5 litrów benzyny, bo 5 zostało dodane do karnistra o pojemności 5 litrów. Potrzebować będziemy też oleju w butelce, niezależnie jakiej. Zaznaczam, że w tym karnistrze to jest benzyna, ale to jest oczywiste. I butelki 100 ml. To jest, może być butelka po spirytusie, po lekach, praktycznie po wszystkim, byle miała 100 ml. Najpierw do naszej buteleczki wlewamy olej. Całą butelkę. Taki olej w moim opinii ma bardzo, bardzo ładny kolor. I chyba nie można się z tym nie zgodzić. I wlewamy tak całą butelkę.
Mhm.
Zaznaczam, że po prostu obowiązkowo trzeba będzie po prostu zwiększyć. Zakładając, że mamy 5 litrów, to wlewamy tylko jedną butelkę. Mamy 10 litrów benzyny, wlewamy dwie. Mamy 15, 3 i tak dalej, i tak dalej. Następnie otwieramy nasz karnister z benzyną, a jako ciekawostkę powiem, ten karnister jest z 1979 roku i wlewamy całą zawartość naszej butelki.
Trochę to może zająć, ponieważ olej jest dość mocno gęsty. Ale tak być nie musi być. Zakręcamy butelkę. Ważne, że gdy po prostu robimy tego typu zabiegi z paliwem, olejem, niezależnie używać rękawiczek. Następnie zamykamy nasz kanister i mieszamy. Na koniec powinna nam wyjść taka ładna, lekko czerwona mieszanka i możemy już ją wlać do silnika. Przy tego typu rzeczach bardzo nam się przyda lejek. Simson zatankowany. Zakręcamy zbiornik i można jechać. Dzięki za oglądanie. Cześć!